Cześć, siemanko, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj otwieramy taki boksik Crown Zenith, Regieleki V Collection. I co? I zaczynamy, tak? Tutaj zobaczcie sobie na fakturkę tego pudełeczka. Już otworzyłem, wyciągamy. W środku standardowo plasticzek. Tak prezentują się te karty. Otwieramy. Tutaj mamy dwie karty Regieleki V i Regidrago Holo. Pozbywamy się tych plasticzków. Raz, dwa. No ten stawia opór. I jeszcze jeden plasticzek. Coraz więcej tego plastiku wszędzie. Dobra, i wyciągamy karty. Dajcie mi chwilę. I mamy Regidrago Holo. Tutaj kodzik dla Was. Drugi kodzik z poprzednich odcinków. I mamy Regieleki V i Regidrago Holo. Bardzo ładne karty, bardzo ładne promki. Od razu lądują do koszuleczek z Lucario. W dodatku Crown Zenith. Także pasują. I raz. No właśnie. Dobra. To ona się prezentuje. I druga też ląduje do koszuleczki. I hop. Dobra. Jeszcze raz sobie spojrzymy na nie. Postawimy sobie tutaj w tle. I oczywiście karta Jumbo Oversize. Zobaczcie, jak się mienią oczka tego Regieleki. Super to wygląda. I też ląduje w tle. Będzie nam towarzyszyć przez cały odcinek. Tutaj mamy 4 boosterki z Crown Zenith, także fajnie. Plasticzek na bok. Raz, dwa, trzy, cztery. Rozłożymy sobie i zaczynamy otwieranko. Zobaczymy, co tam nas ciekawego czeka w tych boosterkach. Boosterki ciężko idą, ale damy radę. Albo nie damy. Udało się, dobra. Standardowo kodzik dla Was. I przekładamy kartę. Raz, dwa, trzy, cztery. Do przodu. Z przodu powinna być energia. Udało się, trawka. Nie wiem, czy powinienem tak mówić. Gloom, Great Ball, Luxio. Jakiś tam Poniard, dobra. Tangela, Baltoy, Galeriański Miał. Emolga Reverse Holo. Holo Reverse, jak to woli. I naszą ostatnią kartą jest wywalony na trawie Zeraora. To jest nasza rerka, co prawda ani holo, ani holo reverse, ale lubię tego poksa, także nawet w takim wydaniu cieszy. Odkładamy na bok i zobaczymy następnego boosterka, co tam nas czeka. Mam nadzieję, że coś ekstremalnego. Dobra, otwieramy. Pójdzie łatwo czy nie pójdzie? Pójdzie łatwo. Kodzik dla Was. Przekładamy karty. Raz, dwa, trzy, cztery. Do przodu. I znowu trawka. Elektryk. Kopiące ludki. Giraffi, coś tam. Pancham. Switch. Grało się. Znowu ten ludzik. Larvesta. Ładnie wygląda. Tangela znowu. Super. O. Oh my. Nie wierzę. Po prostu nie wierzę. Po prostu nie wierzę. Mewtwo V-Star. Już pomijając, czy ta karta jest coś warta, czy nie jest warta, to powiem wam, że po prostu... A tam jest w tle widzę Charizarda. Nie, po prostu art tej karty jest niesamowity. Od razu do koszuleczki. Ląduje, żeby się nie zniszczyła. Ostrożnie. Niesamowita jest ta karta. Już pomijając, że Mewtwo to jest jeden z moich ulubionych Pokemonów, to jak wygląda ta karta, to jest coś niesamowitego. Dobra. Szybki powrót. Obejrzymy sobie jeszcze raz tą kartę. Nie mogę po prostu się na nią napatrzeć. Odłożymy sobie ją na boczek i lecimy dalej. Zobaczymy. Mam nadzieję, że nie trafimy nic gorszego. Chociaż to jest chyba najlepsza karta, jaką do tej pory udało mi się znaleźć w boosterku. W ogóle najlepsza karta chyba, jaką do tej pory zdobyłem. Także lecimy dalej. Kodzik dla Was. Przekładamy karty. Raz, dwa, trzy, cztery. I tutaj mamy elektryczną energię. Shiny, Shaymin. Jakieś tam friendy.
Kaktusik, Salandit, kotek, robaczek, <laughs> konik morski, nawet nie będę próbował łamać sobie języka. A, jaszczureczka elektryczna. Energy Retrieval jest naszym holo.
Oh yeah.
I Rotom V-Star. Rotom V-Star, też bardzo ładna karta. Ładnie mieni się w świetle. Od razu do koszuleczki ją ładujemy. Nie wiem, czy ktoś zauważy, ale dźwięk jest dogrywany przeze mnie później, ponieważ przy dziecku ciężko jest nagrać coś z dźwiękiem, żeby nie było słychać śmiania się, zabawy. Także niektóre filmiki będą z dźwiękiem dogrywanym. Dobra, nasze holo też ląduje do koszuleczki. I karty na bok. Tak się prezentują dropy z tego boosterka. I ostatni boosterek na dzisiaj. No, otwieraj się, dawaj, dawaj. Dobra, udało się. No, tak średnio, ale ważne, że udało się wyciągnąć kodzik. Raz, dwa, trzy, cztery. I energia to jest mroczna. Gloom. Młotek. Luxio znowu. Riolu. Starly. Scyther. Emolga. Jakaś jaszczureczka znowu. Łasica, jaszczureczka. Scizor jest naszym holo. Reversem. A pod nim.
Oh yeah.
Energia holo. Nie widziałem jeszcze takiej, przyznam szczerze. Psychiczna energia. Też ląduje do koszuleczki. Ale fajnie wygląda. No takie jeszcze nie widziałem. Nawet nie wiedziałem, <laughs> że są holo energie. Także już wiem. No właśnie, do środka. Jakaś oporna. Ślicznie wygląda. Scizor też fajnie wygląda. Nasz holo reversik też ląduje do koszuleczki. No nie w tą stronę, w tą lepiej będzie wyglądać. No właśnie, właśnie. Dobra.
I tak prezentują się dropy z tego boosterka. Ogólnie powiem Wam, że jestem bardzo zadowolony z tego, co wyciągnęliśmy z boosterków z tego boksika Regieleki. No szczególnie z tego Mewtwo V-Star, ale Rotomek też fajny. No i nie można zapomnieć o tych promkach Regieleki i regidrago, które były gwarantowane, ale tą Mewtwo, ta karta Mewtwo, jeszcze ten Charizard w tle, po prostu nie mogę się napatrzeć. No niesamowita jest ta karta. Na pewno będzie jedną z moich ulubionych. W ogóle lubię te arty. A tutaj zapowiedź przyszłego odcinka. Jeżeli się podobało, zostaw suba, zostaw lajka, komentarz. Do zobaczenia w następnym odcinku.